Nasza firma specjalizuje się w sprzedaży i dystrybucji specjalistycznych nawozów ogrodniczych, zarówno granulowanych, jak i do zasilania dolistnego czy fertygacji. Jesteśmy dystrybutorem różnych mieszanek traw gazonowych, między innymi dla naszych sadowników do międzyrzędzi. Z upraw sadowniczych mamy również temat skrzyniopalet plastikowych firmy Kaplas, którą sprzedajemy tutaj w Polsce już od ponad 30 lat, jak również systemów sieci antygradowych w połączeniu z foliami do przykrycia upraw, takich jak czereśnie czy borówka. Oczywiście perłą w koronie jest tutaj sekator elektryczny firmy INFACO, który my wprowadziliśmy na polski rynek ponad 20 lat temu. Sekatory elektryczne sprzedajemy od 2004 roku, jak tylko pierwsze pojawiły się elektrokapy na polskim rynku.